Jest takie wspaniałe miejsce, które na pewno znacie. To miejsce to oczywiście Warka i otaczające je wareckie wsie. Ziemia warecka. Dlaczego to miejsce jest dla mnie takie ważne? Jako nastolatek spotykałem się na ławce koło mojego bloku ze znajomymi. To tu zakładaliśmy pierwsze zespoły muzyczne. To tutaj planowaliśmy pierwsze wspólne wypady w góry. Często jeździłem do rodziny w podwareckiej wsi. W miejscu, w którym kiedyś bawiłem się, dziś rośnie nowoczesny sad. Nowoczesne sadownictwo jest bogactwem naszej gminy, a kwitnące w maju sady są jej wizytówką. Nigdy nie zapomnę ognisk nad Jeziorkiem Dominikańskim za mostem kolejowym. Przyciągani urokiem i tajemniczością parku na Winiarach, razem z dzieciakami szukaliśmy podziemnego przejścia łączącego park z zamkiem w Czersku. Koncerty wareckich zespołów młodzieżowych w Ośrodku Kultury, Sportu i Wypoczynku czy w gościnnych murach Wareckiej Straży Pożarnej odbywały się przy pełnej sali. Warka dała mi możliwość rozwijania lokalnej aktywności. Majówka 2003 na wareckim rynku pokazała, że warecka młodzież ma świetne pomysły i potrafi współpracować. Wtedy wszyscy chcieliśmy, żeby warecki rynek tętnił życiem. To pragnienie jest wciąż aktualne. Doświadczenie samorządowe zdobywałem najpierw w gminie Jasieniec, a potem w naszej gminie Warka. W tym czasie wiele się budowało i remontowało. Skatepark przy ulicy Polnej w Warce wymyśliła i zaprojektowała sama młodzież. Ja znalazłem pieniądze i skatepark powstał. Tak właśnie rozumiem samorząd. Teraz jestem radnym powiatowym. Na czele Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Warka i jako radny kontynuuję działalność samorządową i działalność społeczną. Wiele udało się zrobić w naszej gminie także dzięki funduszom unijnym. Przedsiębiorczy mieszkańcy rozwijają turystykę kajakową na Pilicy. Miłośnicy biegania i rowerów korzystają z waloru lasu ciągnącego się po drugiej stronie rzeki. I to mimo braku bezpiecznej ścieżki prowadzącej od miasta. Jej budowa musi być priorytetem dla nowego samorządu. Teraz już wiecie, dlaczego ziemia warecka jest dla mnie taka ważna. Nasza gmina może być prawdziwą perłą Mazowsza. Jak to zrobić? Opowiem już wkrótce.